This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Witam wszystkich!
Hej, hej, hello! Dzisiaj mamy na tapecie zdrapeczki ślubne jeszcze.
No.
Mamy ślubne zdrapeczki jeszcze.
Tak, jeszcze trochę mamy.
Mamy jeszcze od Elizy.
Córki.
Te są od Elizy. Właśnie od Ani, mojej przyjaciółki i od Agi, mojej przyjaciółki i siostra, siostry Darka. Także witam Was oczywiście, Krejzol też. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim.
<laughs> I odpieczętowywujemy, co tu mamy za piękne zdrapki od młodej.
Tak.
I mamy tak, Cash Royal, gruby cash, Deluxe siedem, zdrapkowy cash, Big Cash, same cashe, morze pieniędzy, złoty los, tak, podkowa szczęścia, pastelowe lowe, Lucky, koniczyna, żabka szczęścia, dużo szczęścia i dwie miętowe.
U. Big cash. Morze pieniędzy. To musi też być złoty paw. Złoty paw, nie? Los. To moje. Żabka. Taki miszmasz. Super dużo tego jest.
Wow, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąt, dziewięć złotych.
siedemdziesiąt dziewięć złotych. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mamy.
Wow, złotówka brakła do stówy.
Uuu. Zaraz ci misiek to podzielę.
<laughs> Chyba jakiś znak musiał być.
I ja sobie biorę tak, tobie dam to, bo mi się to nie podoba. Sobie wezmę Big Casha, bo mi się podoba.
Dobrze.
Może szczęścia dla mnie.
Ty jesteś reżyserem kina akcji.
Tak, yy, dobra, to tobie dam zdrapkowy cash, bo też mi się nie podoba. <laughs> Gruby cash wezmę sobie. Deluxe wezmę dla ciebie.
Tak jest. Do Deluxa chciałem, a ty sobie złoty los.
A, ja nie, go nie lubię drapać. No ale dobra, wezmę go. Tobie dam dwie, tutaj dam ci tak, pastelowe ci dam i dam ci żabkę szczęścia.
Lowę mi daj.
Masz, masz.
O, też tak myślałem.
Dobra, to mamy jakoś po, mamy jakoś porówno?
Laki se weź.
To wezmę podkowę i ten.
Podkowkę se weź, laki, no.
Szczęście, no i pomiętowej.
No i wszystko.
No i podzielone. Dobra, twoje, koniem.
Moje, twoje, zmiana sceny.
Me.
Czy coś tu się, o. Pyk.
I zaczynamy miętową kasą.
No dawaj, zobaczymy.
Zaczynamy od najmniejszego.
Dobrze widać?
Dobrze widać.
O, i światło, tak?
Dobra.
Ci ustawić, czy tak jak było?
Pięknie. Pięknie jest, konie, pięknie.
Dobrze jest.
I tak, mamy liczby czterdzieści trzy
Co tu się z tą lampą dzieje?
i pięćdziesiąt dziewięć.
No i dobrze.
Tak, zdrapeczka numer jedenaście.
Dobra, trzymam kciuki, skarbie. Dawaj mi tego grajka. Gdzie on jest? Jak ja mam trąbić tu?
Aha, no to masz, tu masz.
No.
Proszę cię bardzo, trzymaj, trzymaj kciuki i tu patrz, patrz, tu patrz.
Wygrany. Mam oznajmiać. Krejzola, zozola, grajka.
I mamy pięćdziesiąt pięć.
Tak, patrzę. Patrzę.
czterdzieści pięć.
Blisko.
trzydzieści cztery, to nie nasza.
Ale lusterko to było.
I, i czternaście, dobra. Dru-, drugie, drugie.
Trzymam rękę na pulsie.
jedenaście,
Na pulsie. <laughs>
pięćdziesiąt sześć, siedemnaście i czterdzieści sześć.
Trzymam rękę na pulsie.
No nic, pustak. Pustak, tu jakieś L, ale dobra, nie szukamy tam.
Dobra tam, dobra tam.
Widać, że nie ma liczb.
Wyczep to na bok. Ach, żeby zbierać w jednym miejscu.
Dobra, teraz mamy laki koniczynę. Szukamy biedronek i numer dwadzieścia dwa. Czarna, czerwona i czerwona razy dwa.
To jest numer dwadzieścia dwa, dobrze. Tak jest.
Patrz tam, czy wszystko widać ładnie.
Wszystko widać.
Wszystko widać, wszystko.
Światło trochę to. Nie wiem, które światło tutaj przyświeca.
I mamy tak, co tu mamy?
Dobra.
Serce, żółwik, nuta, kluczyk, też czerwony, pióro, wiśnia, zegar, kapelusz, motylek i niestety cytrynka.
Czerwona.
Dobra, nie było barana.
A nie było tulipą banana. Barana.
Lecimy z podkową.
Leć dalej, leć dalej.
A tu szukamy liczb oczywiście
To może kciuki niech trzymają się widzowie, bo coś moje to za mało.
i podkowy. I podkowa nie robi razy dwa, ale daje przypisaną kwotę. A moje liczby to czterdzieści dwa, siedemnaście i czterdzieści jeden i jedenaście.
No, no. Oraz. U.
Dobra.
No ciekawie, ciekawie się zapowiada.
No sprawdź. Sprawdzam, sprawdzam. A mamy dwadzieścia jeden,
Sprawdź to. Oczko.
dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt osiem,
Go, Karo.
czterdzieści trzy, oboczek,
Nie ma, nie ma. <laughs> Go, Karo.
trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, a co?
Aż się skupiasz, ale się skupiasz.
dwadzieścia dziewięć, o, dziewiętnaście, co to?
Mhm. Dziewiętnastka, co jest? U, piętnaście złotych by było.
piętnaście złotych by było.
trzydzieści pięć, dobrze.
pięć i ostatnia, i ostatnia, yeah! W ostatnim rzucie na taśmie.
Jest.
<laughs>
<laughs> Rzutem na taśmę czterdzieści dwa. Widziałem to, widziałem to.
Wylosowaliśmy i co tu mamy? Co tu mamy?
pięć złotych.
pięć złotych. Uhuhu! Mamy to.
Pięknie.
Jest.
No jest, jest, jest otwarcie.
Jest. Zwrocik jest. Mamy to.
Słuchaj, nie ma na sucho.
Mamy to.
Bo każda z innej parafii, to ciekawe co będzie.
No, zobaczymy. Dobra.
Nie powtarzają się żadne zdrapki oprócz tych dwóch najmniejszych.
Lecimy złotego losa. Złotego.
Oprócz miętowej kasy to się nic nie powtarza.
I patrzę. I tak, tutaj szukamy jeszcze sztabki. Ale sztabka nie nam nie mnoży.
Nie.
I tylko liczby.
Liczby i sztabka razy jeden.
Tak. A zdrapeczka z numerem dwadzieścia dwa.
Ta sztabka wygraj przypisana do niej wygraną, tak. No i tego.
Gdzie tu mamy te nasze liczby?
To trzeba.
trzydzieści dwa.
Dobrze ci się drapie? Dobrze.
No na razie tak.
trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, ale ci się...
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
Takie po obok siebie.
To coś dziwne, dziwne te liczby, nie? Takie blisko siebie.
Mm.
No dobra, no może coś tu będzie.
Tak.
Go, Karo, trzymam za ciebie kciuki.
Go Karo, go Karo, uh, uh, go Karo.
Trzymam kciuki.
I mamy jedenaście.
I rękę na pulsie.
A, jedenaście to nie mamy.
trzy. To niż, niziutko nam poleciało, niziutko.
Trójeczka.
dwadzieścia pięć, już trochę lepiej. Trochę wyżej i osiemnaście.
Ale się dłubie, nie?
Tak.
Te złoto.
Czekaj, wiesz co, ja sobie tak dam tu światło, bo mi świeci i źle mi się widać.
Tak? No dobra, no ustaw jak chcesz i tak dobrze widać. Bez tobie, że się patrzyło tobie.
trzydzieści osiem. O, teraz pięknie mi się patrzy.
Oj, blisko.
dwadzieścia cztery bliziutko. Gdzie dwadzieścia dziewięć? O, tego nie mamy. Nisko i też nisko.
Bądzik też, nic, Borewicz.
Dobra, ale mamy jeszcze dwie linie do odkrycia. Dwie linie, a mamy osiem. trzydzieści cztery obok.
Aj, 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 aj. Ale to oszukało.
siedemnaście <laughs> obok.
dwadzieścia jeden zaś obok. Ale oszukało.
I czternaście. A to Franca, a to Franca.
Ale oszukało.
Tu mamy, tu mamy trzydzieści pięć, ta zaś nie, niedaleko.
Zaś.
cztery, trzydzieści siedem też podpuszcza.
Aj, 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 dwa.
dwa i jeden. No i ta.
A, Jezu, takie ładne były te.
Ta jest pusta.
Żeby chociaż czapkę dało, no.
Gdzie tutaj ta kontrolna? Tu o, M C.
M C, M C.
M C Hammer.
M C Hammer, M C T, dobra.
M C T, czyli to jest pusto.
No nic, no nic, ale zabawa jest, zabawa jest.
Lecimy, lecimy. Ja, go Karo, go Karo, uh, uh, go Karo. No to lecimy z grubym cashem, z numerem siedemnastym.
O Carolina. O Carolina.
I mamy numer, wy, szukamy liczb, worka i portfel, tak, raz dwa, no to super.
I portfel razy dwa, zdaje się. Z numerem jakim?
Z numerem siedemnaście.
Siedemnastka, dobrze.
A liczby mamy takie: osiemnaście,
Mhm.
osiemnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści, jedenaście i trzynaście.
No ten gruby cash ładny, podoba mi się taki limonkowy, cytrynowy.
Mamy takie mojito.
Mojito.
Mamy jeden, siedemnaście, trzydzieści dziewięć obok, cztery i trzydzieści sześć.
No, daleko.
Nic, nic. Lecimy z następną linią. trzydzieści pięć,
Bardzo daleko.
pięć, trzydzieści siedem.
Nie te kierunki.
Nie mamy trzydziestek. dwadzieścia siedem, oboczek i trzydzieści osiem.
Właśnie. Nie mamy właśnie te.
Nie mamy żadnych trzydziestek. Z trójeczką z przodu. I teraz mamy co? trzy, dziewięć, dwadzieścia jeden, Money, oboczek i szesnaście.
Oczko. Siaj blisko. Od Moniki z kanału Nie Tylko Zdrapki.
Kanał nie tylko zdrapki. Zapraszamy.
trzydzieści cztery.
dwadzieścia sześć, czternaście, oboczek znowu i osiem i dwadzieścia dwa.
Polecamy, polecamy. Aj, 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 smuteczek.
No niestety.
Taka ładna.
Niestety. Niestety pustaczek.
Taka ładna.
Ładne i puste.
H, P, K, H P K. No dobra.
Pustak, pustak, pustak i lecimy z morzem.
Smuteczek, smuteczek.
Z morzem pieniędzy.
Mhm.
Mhm.
No nie wiem, dzisiaj chyba ten, ten krejzel to... Mam nadzieję, że twoje chociaż będą dobre.
Zaśnie dzisiaj ten krejzol.
O.
Już usypia, oko mu się kręci jedno.
I mamy. A tutaj szukamy jeszcze skrzynki i kotwicy razy dwa.
Oho.
No, no to ładnie.
Zdrapka numer osiem.
Numer osiem.
Dobra. siedemnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, dwanaście.
Numer osiem, a mamy tak.
Dobra, trzynastka, blisko.
trzynaście, łoboczek.
Oj, oj,
dwadzieścia trzy. jedenaście, znowu łoboczek. dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt dziewięć.
oj. O, to wysoko, to nie.
To nie mamy pięćdziesiątek.
Są cztery linie.
Teraz co mamy? Tak, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć i trzydzieści osiem.
Skarbie, skarbie, weź tu drapnij.
No co? Ty mnie tu nie skarbuj, dobra?
Bo tu widzowie zaraz ze zemdleją z, z nudów.
<laughs>
Zasną.
Obok czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, lustereczko, powiedz przecie, osiemnaście, czterdzieści jeden, oboczek znowu i dwadzieścia cztery.
<laughs> No. Obok, no.
No nic, no nic.
Spektakularnie nic nie będzie u ciebie.
Także co tam, co tam u Was, moi drodzy?
A jeszcze masz tam Bikesza, może tam nadrobisz.
Napiszcie, gdzie byście na wakacjach.
Albo gdzie jedziecie?
No albo gdzie jedziecie. I pięćdziesiąt siedem. I pustok. I pustok!
Bo my się wybieramy we wrześniu.
Dopiero.
Gdzieś nad morze.
Dopiero wrzesień.
Na bogato nad polskie morze.
Tak. A jak? V R mamy.
A co tam? V R.
V R i tu jest pusto. I ostatnia moja zdrapka Big Cash. Big Cash. I Big Cashu daj coś.
Ponieważ nie, lubi, nie lubimy tłumów na plaży, to i, i to wrzesień jest idealny.
Wrzesień jest idealny. W zeszłym roku byliśmy i było super. Jeszcze nam się pogoda super trafiła.
Tak.
Także bosko. To mi się podobało.
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, dwanaście i czterdzieści dwa. I to mamy zdrapkę z numerem jeden. O, Madzia, Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów lubi jedyneczkę.
Uuu.
Zobaczymy, czy, czy będzie.
Tak, i co tu jest?
Także też do Madzi zapraszamy.
Monety i
Monety i napis cash.
cash.
Monety razy dwa.
No to szukamy napisu cash.
Mnożą. Że moglibyśmy zdrapać jakiś ten, jakiś ładny, no, symbol, no nie?
Oprócz liczb. No, przydałby się, przydałby się.
trzydzieści osiem. Nie!
Nie.
<laughs>
<laughs> To nie podniecaj mnie. Się. Nie. Uruchamiasz mnie. Ty. No, a ja tu wiesz, ręka mi drgnęła. Dobra.
Przynajmniej coś się zadziało w tym odcinku.
No, zadziało się, zadziało się.
<laughs> jedenaście, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery.
Zmylasz mnie. Teraz trzymam ręce już przy sobie.
No, no, trzymaj, trzymaj przy sobie, trzymaj.
Lusterko.
<laughs> pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści trzy.
Ale obstrzelało
No na razie, no na razie nic.
i nie ma. Ostatnia linia.
I ostatni.
A tak jest, jak dużo jest różnych, to później tak to może być.
pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy i ostatnio pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy, nie ma lekko. Dobrze to
No nic, pustak. Pustak.
darowanemu koniowi w oczy się, znaczy te w oczy, no, w zęby się nie zagląda, w oczy też lepiej nie, bo może kopnę, kopnąć.
A czy oczywiście <laughs> w oczy. No.
Pod ogon się nie zagląda, bo kopnie, o.
Także moje puste, ja, ja tylko piąteczkę dzisiaj zdrapałam.
Tak. Tak.
Także Daro, rób swoje.
Teraz ja jadę z tematem. No to lecimy z tematem. Tutaj mamy teraz zdrapeczki. Gdzieś się światło odbija.
Ja mam nadzieję, że ten Deluxe ci coś przyniesie, bo ten Deluxe cię lubi.
Zaczniemy sobie starterka. Starterka sobie zaczniemy.
Masz drapaczka, proszę cię bardzo.
Drapaczek naostrzony. Naostrzony, tak. Dobra, trzymaj kciuki.
Trzymam kciuki, tak?
No, trzymaj kciuki.
Trzymam tego. Krejzola.
Jedziemy. Tutaj mamy tak, zdrapkę numer dziesięć z paczki. Liczby wygrywające, tylko, no to wiadomo co chodzi. Za dwa złote, też fajnie.
czternaście.
czternaście i dziewiętnaście. Uuu, nasza liczba tu jest.
O. Uuu, uuu.
czternaście, dziewiętnaście.
Go Daro, go Daro.
Oj, czekaj.
U, u, go Daro.
czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, jedenaście, dwadzieścia osiem.
Go dziewiętnastko, go dziewiętnastko.
Tu tylko cztery liczby są w rzędzie.
Tak, dokładnie. Wyżej.
trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, wszystko wysoko.
czterdzieści osiem, dwanaście i czterdzieści siedem.
dwanaście. O nic, no nic, to nie dało, czyli do tego, dobra.
Pustaczek.
Jedziemy, dużo szczęścia. Tu mamy dużo szczęścia, liczbę lub ten pliczek.
Pliczek.
Tak. No to szukamy tego pliku.
Szukamy szczęścia. Szczęścia.
Trzymaj kciuki, Karu, Karu.
Trzymam kciuki, trzymam kciuki.
Czekaj, tu otwieramy. Jeden, tu przejdzie. O, jest nasza, nasza dziewiętnastka.
O, i znowu dziewiętnastka.
Super. No to okej.
No.
Tak otworzymy bardziej, żeby było widać.
Poprosimy główną.
Jest tak. Czekaj, tu sobie brudzę te moje zdrapki. O. jeden, dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści jeden. No to musi coś być. Szukamy. dwadzieścia.
Obok. No nie zapowiada się to.
Jed... Mówiłem, że musi coś być. No. <laughs>
A nie, dobra.
Nie, lusterko, już nie krzycz.
Lusterko. Sorki. Teraz jest.
<laughs> Trzymaj rękę na pulsie, bo dwa już są numery. Dwa już są.
No, nie, to jest dwadzieścia sześć. dwadzieścia jeden.
Mm, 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 nie ma, nie ma.
Dwudziestek nie mamy. No, dwudziestka znowu.
A tu same dwudziestki na dole. Nie ma. Trzy.
Ja!
Trzy numery trafione.
Trzy, jedynka, czternastka i trzydzieści jeden.
Tak, no to lecimy. pięć złotych. Yy, czternaście.
czternaście.
pięć to już dziesięć i trzydzieści jeden.
pięć.
pięć, piętnaście.
piętnaście.
Super, ale fajnie trafiony.
Uuu, no super.
Ale fajnie trafiony. Czekaj, ona się wygina i światło mi się tu odbija.
Dzięki Eliza, dzięki Eliza.
Eliza. Eliza, Eliza. Coś mi się tu światło odbija, widzisz?
<laughs> Eliza.
Ale to światło, to się odbija.
Dobra, i tak już zaraz.
Dobra, to nie będziemy tego naprawiać.
Ach, tu mamy już dwie dyszki.
Jest, jest.
Mm, mm.
Przetrzemy ekran, lecimy. Dobra. Tu mamy tak żabkę z numerem czterdziestym szóstym, liczby wygrywające i tam nic więcej nie ma.
Żabka.
Dobra.
Żabki nie ma do znalezienia.
Żadny, żadnych żabek ani księciuniów nie ma.
No. Nie ma co całować.
Nos możesz mnie pocałować. trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. No, skup się, Karo.
No skupiam się, skupiam się, patrzę tutaj.
Bo tutaj.
Oczy wytrzeszczam.
Ach, blisko.
Oboczek.
Oboczek. Tu zaś tak blisko.
siedemnaście.
Mm. Mm.
osiemnaście.
Mm. I zaś oboczkiem.
jedenaście i oboczek. I oboczek.
Rzuciło oboczka.
trzydzieści trzy.
Blisko.
trzynaście.
Zaś oboczek.
Znowu oboczek.
Trzynastka. Czternastka blisko. Dwadzieścia dwa blisko. I dwadzieścia dziewięć zaś oboczek trafiło.
I dwadzieścia dziewięć. Także ta jest pusta.
A, tutaj gdzieś będzie, jest. S W I U, U S W, S W, S U W, S U W, S U W.
S W. Mamy suwa?
Mam suwa. Tak.
Dobra, leć z pastelowym.
Dobra, pastelowe mi dawało często, bardzo często.
A, a mestalowa, lowa.
osiem na dziesięć było trafionych. Tak więc tak, z numerem trzydziestym dziewiątym.
Mhm.
Tu mamy dziewiątka czarna, dziewiątka niebieska razy dwa.
Dziewiąteczki.
Szukamy dziewiątek. Tak jest. siedem, mm, blisko, siódemka na szczęście.
Siedem. Sześć.
sześć, cztery, siedem. Chyba że już się skończyły te wygrywające zdrapki w tej dziewiątce pastelowych.
Może.
cztery, trzy, dwa, dwa.
Teraz same pustaki. Dwa.
No i pustak. No nic, to już siedem na dziesięć bym powiedział teraz. S P G. No to jest trzy różne, czyli gówno. <laughs> Dobra, mamy jeszcze tak. Cash zdrapkowy Deluxe. Co lecimy? Cash Royal polecimy na razie.
Cash Royal, no to dawaj.
Tak, później Deluxa puścimy w środku. No to mamy tak. Z numerem dwa. Moneta razy jeden, diament razy dwa lub liczby.
Razy dwa. I liczby.
Szukamy monet, diamentów i liczb. A liczby są...
Mógłbyś znaleźć diamenta.
Czy ja mogę tak przelecieć?
Możesz, możesz, tu możesz raczej.
Mogę, nie? Tutaj. Nic się tam nie odkryje.
Niżej nie możesz.
Tak, tak. Nie, nic się tu nie wydarzy, żeby się coś nie odkryło przez przypadek.
Mamy trzynaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem.
Niepotrzebnie. Tak, tak. No to trzymaj kciuki.
Trzymam kciuka, trzymam tutaj krejzola.
Ustawiam tu. Tu, pyk. Jakiś ostrość.
On by sobie jeszcze pobrzęczał.
No właśnie.
Panie, dawaj tu, oboczek.
trzydzieści sześć. Tak, żebym ci nie zasłaniał.
No właśnie, właśnie. dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
trzydzieści osiem, nie ma.
Aha.
To nie nasza, to nie nasza. dwanaście.
Blisko. Same łoboczki na razie.
czterdzieści jeden.
Łoboczek.
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć nie ma. A mamy każdy z innej dziesiątki jest. Jest dziesięć, nie, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt nie ma, tylko z pierwszej.
No, tak, tak, każdy z innej. Nie ma zerówek.
Nie ma zerówek. <laughs> trzydzieści dziewięć, osiemnaście i dwadzieścia dziewięć.
osiemnaście i dwadzieścia dziewięć oboczek.
No dobrze.
Oboczek.
No, pięćdziesiąt cztery.
Ach, też blisko.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. Tak, kurczę, blisko. Wszystko blisko. Krąży, krąży. pięćdziesiąt trzy zaś obok.
Obok.
I lusterko. trzydzieści pięć też, nie?
I obok. I obok.
dwadzieścia siedem. czterdzieści siedem. <laughs> jedenaście.
jedenaście.
pięćdziesiąt osiem. czterdzieści cztery.
Obok. I trzydzieści jeden.
I trzydzieści jeden.
Lusterko. No i co?
Koniec.
Koniec. Koniec. E, pomiędzy będzie.
A to nie będziemy szukać.
No, szkoda drapania.
No nic, no nic.
Dawaj.
Jedziemy do Luksa.
Deluxa.
Do Luksie szukamy siódemek czarnych i siódemek niebieskich, takich niebiesko-fioletowych razy, razy dwa. dwadzieścia szans na wygraną w Deluxie jest.
Numer dwadzieścia pięć.
No, czy tu będzie główna? <laughs> Dobra. Czy to już dzisiaj?
Chociaż trzeciego stopnia może być.
Szóstka jest.
<laughs>
Piątka. Szukamy siódemek.
O, teraz, teraz dziewiątka, teraz dziewiątka wlazła.
Dziewiątka. No ta, ta dziewiątka przedtem miała być. No. Trzy, osiem, cztery, pięć, jeden, dwa. Odliczamy? Sześć, jeden, dwa i tak w kółko.
No, już mam siódemkę.
No. <laughs> Sześć i jeden to siedem. Trzy, osiem, pięć, osiem. No i gdzie ta siódemka?
No.
Obstrzeliło wszystko. Jeden.
Jeden. I pusto.
Eju, jeju. Hmm.
A z drugiej strony będzie
Pewnie tak.
P jakieś chyba.
Jakieś P, jakieś A.
I A. Pa, czyli pa.
Pa, pa, pa. To było pa, pa, pa. Pa, pa. Powiedziała papa.
Ale my mamy, my jeszcze mamy jedną zdrapeczkę, także jeszcze nie żegnamy się z wami.
No, ostatnia zdrapka.
Ostatnia zdrapka.
Ostatnia. Dzisiaj, no nie źle, no piętnaście, ten, no darowane to tam, darowane to tam.
No.
<clears throat> Też zabawa się liczy. Mamy tutaj liczby oraz plik banknotów do znalezienia i worek razy dwa.
I worek.
Dwukrotność, tak. A tu zdrapka numer cztery.
Zdrapeczka cztery.
Dla tych, co tam statystyki sobie prowadzą, to zdrapka numer cztery. No to lecimy z tematem. Tu mamy tak. Tam mamy tak. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt siedem.
pięćdziesiąt sześć. dwadzieścia.
Dobrze. No to szukamy tych liczb.
I mamy, i mamy trzynaście.
Oraz symbole by były najmilej widziane.
Tak.
Znaczy tak teraz miło bardzo by było. pięćdziesiąt dwa, trzynaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, cokolwiek bierzemy w ciemno.
No tak, cokolwiek wpadnie, bierzemy w ciemną.
I tu obstrzelało dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt cztery, to też już tak się strzela gdzieś, czterdzieści dziewięć, jedenastka, czterdzieści sześć i siedemnaście.
Mm. Nie ma czterdziestek.
No cóż,
I też, też nie ma czterdzieści.
czterdzieści trzy. pięćdziesiąt pięć, zaś obstrzelało.
Obok.
dwadzieścia siedem, no, no zaś oboczek.
Obok.
trzydzieści pięć, blisko. Nie chcę dać, nie chcę dać.
I czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć.
Ostatnia.
Ostatnia linia.
Ostatnia szansa na wygraną. dwadzieścia sześć.
Hmm, smuteczek się zaraz będzie. pięćdziesiąt sześć z tej zdrapki.
pięćdziesiąt trzy. dwadzieścia dziewięć. Obok.
dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem, czternaście.
I czternaście. I pusto.
No nic. Pusty bęben.
Ale mamy pięć. Czekaj, nie, dwadzieścia złotych mamy.
Tak, tak.
Dwie, dwa maluszki dały.
dwadzieścia złotych, tak, dawaj.
Dwa maluszki dały.
E, dobra. <laughs> Te najmniejsze dały najwięcej. Jakby nie patrzeć.
Tak.
Cyk. O, o, tutaj wszystkie zabawne i dwie, które tutaj dały. O, proszę, dwie dyszki.
Dwie dyszki.
Także tutaj mamy, mamy to, mamy to.
Mamy to.
No.
Także do następnego odcinka.
Pięć, tu masz pięć złotych. Tak, tak, pięć złotych, bo to sobie o, a ja mam piętnaście.
Tak, ja mam pięć złotych, ty masz piętnaście.
Trzy trafienia, także dwadzieścia.
Czyli mamy dwie, dwie dyszki.
No i okej.
Co podrapane, to podrapane.
No, co do podrapane, to nasze.
Tak.
Czego i wam życzymy.
Także do zobaczyska.
<laughs> No.
Krejzol się żegna z wami.
O.
Pa.
I do następnego odcinka. Hej, hej, super.
Hejka, pa, pa.
Hej.